Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj odcinek na życzenie widza Świderek osiemdziesiąt dziewięć. Zainstalujemy sobie moda Open Blocks na wersję Minecraft jeden sześć cztery. I jeszcze specjalnie na życzenie Świderka osiemdziesiąt dziewięć będzie to instalacja razem z modem Mechanizm, który tam kiedyś już był instalowany. I jeszcze oprócz tego, ponieważ Open Blocks składa się z dwóch modów, a jeszcze są do tego, do tego można jeszcze dołożyć dwa inne, ale te dwa inne z kolei potrzebują jeszcze Computer Craft, który też już był kiedyś tam instalowany, więc po prostu ta instalacja tego właśnie Open Blocks będzie razem z, to znaczy mam już zainstalowane, żeby pokazać, że to wszystko razem działa. Mam mechanizm, Craft Computer, Computer Craft i właśnie te cztery rzeczy tutaj doinstalujemy. Także to tak tytułem wstępu. No i co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście Open Blocks pobrać z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty. Chociażby stamtąd też się dowiecie, jak zainstalować, gdzie zainstalować, w którym odcinku jest zainstalowany Computer Craft czy Mechanizm. I możecie sobie tę listę filtrować na przykład według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l. A teraz sobie pobierzemy właśnie te pliki Open Blocksa, znaczy Open Blocks, i to pobierzemy z takiej strony. I oczywiście link będzie w opisie do strony. No i jak wejdziemy na tę stronę Open Blocks, to od razu tutaj jest, że Open Blocks jest tutaj przez Open Mods Team zrobiony i tutaj jest takie malutkie download i tutaj jest takie malutkie here. I na to jak klikniemy, to się przeniesiemy tam, tylko chciałam Wam jeszcze pokazać, że tutaj są właśnie też filmiki dotyczące tego, więc polecam obejrzeniu, polecam Wam, żebyście sobie obejrzeli, bo powiem szczerze, że ja nie obejrzałam, nie zdążyłam, nie miałam niestety czasu, także w ogóle nie wiem, o co chodzi w tym Open Blocks. Po prostu y, robię tę instalację tylko po to, żeby pokazać, że nie gryzie się z innymi modami.
Taka jest prawda. Przepraszam. Nie zorientowałam się, o co chodzi. Nie miałam czasu. Przepraszam. Ok, w każdym razie jak klikniemy tutaj, to przeniesiemy się na taką stronę i tutaj właśnie mamy te cztery y, mody do pobrania. Open Blocks potrzebuje Open Mods Lib, więc ten, ten mod Open Peripheral Core i Open Peripheral Addons również potrzebują tego Mods Lib. Zatem to jest pierwszy mod, który trzeba pobrać, czyli klikamy tutaj i stąd pobieramy. Polecam też, żeby Świderek pobrał na nowo, ponieważ są tutaj inne pliki nowsze niż, ten, niż te, które wynikają z jego raportu crashowego. A niestety nie ma tutaj możliwości cofnięcia się do innych modów, do wcześniejszych, także po prostu pobierz sobie nowe. Sorry, że takie odniesienia, no ale mod jest instalowany na życzenie. Ok, czyli tak, trzeba pobrać Open Mods Lib, potem pobieramy Open Blocks tutaj, stąd. I jeżeli mamy Computer Craft zainstalowany, to możemy sobie pobrać ten i potem jeszcze możemy sobie pobrać ten mod. Wszystkie te trzy mody potrzebują Open Mods Lib, czyli to trzeba koniecznie pobrać. A jeżeli chcemy pobrać tego moda, to musi być pobrany najpierw ten mod. Także jak widzicie, ten mod potrzebuje tego moda. Jeżeli pobierzemy tylko Open Blocks i Open Libs, to wszystko zadziała ok. A jeżeli chcemy jeszcze mieć te dwa mody, to tak, musimy mieć Computer Craft i żeby mieć tego moda, to musimy mieć tego moda. Takie trochę to skomplikowane, no ale mam nadzieję, że nie za bardzo. W każdym razie tutaj na te zielone klikamy i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. I do zainstalowania oprócz tych plików potrzebne są minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden sześć cztery. I y, ja, jeżeli nie macie Forge'a na wersję Minecraft jeden sześć cztery, to filmik pomocny tutaj sto dwadzieścia dwa y, pomoże Wam w zainstalowaniu właśnie Forge'a na jeden sześć cztery. A jeżeli macie wersję non-premium, to y, jeżeli nie macie launchera, to filmik pomocny tutaj sto siedemdziesiąt sześć pokaże Wam, skąd pobrać i jak zainstalować launcher non-premium. I potem wróćcie do filmiku pomocny tutaj sto dwadzieścia dwa i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden sześć cztery. I w tym filmiku sto dwudziestym drugim ja instaluję Forge'a z końcówką dziewięćset szesnaście, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję z końcówką dziewięćset sześćdziesiąt pięć.
Ok, i teraz pozostała jeszcze ostatnia, bardzo ważna rzecz do zrobienia, zanim zainstalujemy Open Blocks. Otóż wchodzimy do folderu app data przez roaming, wynajdujemy folder kropka minecraft, w którym mamy co najmniej Forge'a na wersję jeden sześć cztery zainstalowanego. Ja jeszcze mam tutaj mechanizm, mam komputer craft, mam jeszcze różne inne mody. I ten folder właśnie kropka minecraft kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że coś nie działa. Także pamiętajcie, zawsze przed każdą zmianą sobie kopiujcie ten folder, żeby mieć do czego wrócić. Ok, to teraz zaczynamy. Co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft. Wchodzimy do folderu mods. O, i tutaj mam komputer craft zainstalowany i mam mechanizm też zainstalowany. To jest informacja dla właśnie Świderka osiem dziewięć. Mam nawet taki, taki sam mechanizm, takie wersje mechanizm, jak ma Świderek w swoim raporcie crashowym. Także udało mi się to, chociaż było bardzo, bardzo ciężko. No i teraz właśnie będzie... Aha, ja stąd nie wyrzuciłam jeszcze. No dobrze, to ja już <laughs> zainstalowałam sobie właśnie te wszystkie cztery rzeczy. Po prostu tutaj przerzuciłam. Przerzucę jeszcze raz, żebyście widzieli, jak się instaluje. Otóż najpierw przede wszystkim trzeba zainstalować Open Mods Lib, żeby nie zapomnieć, czyli wrzucamy tutaj. Ja już tutaj mam, więc po prostu przeniosę i zamienię. Potem Open Blocks. Przerzucamy tutaj, mam to zamienię. Potem właśnie, jako że już mam zainstalowany Computer Craft, to mogę też Open Peripheral coś tam, coś tam. Przerzucam tutaj. I ten czwarty mod przerzucam tutaj. Po prostu przerzucamy wszystkie te cztery mody do, do folderu mods. Jest zainstalowane, zamykamy, wchodzimy do Minecrafta i teraz właśnie, Świderku, mi się już to uda, ponieważ już był faktycznie błąd I D z mechanizmem, ale już to wyeliminowałam i napiszę w sekcji F A Q na stronie aniapg kropka p l, jak to zrobić, żeby to wyeliminować. Także po prostu pokażę Wam teraz, że to działa, ale faktycznie, jeżeli ktoś, tak jak Świderek, będzie chciał mieć mechanizm, to będzie sobie musiał zrobić pewną zmianę, ponieważ występuje błąd I D, któryś z bloków z mechanizmu ma taki sam numer I D jak... Poczekajcie, pokażę Wam, że tutaj są zainstalowane.
O, jest ten mechanizm i jest Open Blocks, Open Peripheral Core, Open Peripheral Addons i Open Blocks. Wszystkie są gotowe, wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy. Więc któryś z mm, bloków w mechanizm ma takie samo I D jak któryś z bloków. Tutaj jeszcze mi pokazuje, że mechanizm jest już trochę przestarzały, że mogłabym sobie nowszy zainstalować, ale po prostu postarałam się o taki właśnie, jak ma Świderek osiemdziesiąt dziewięć. Mm, Okej, wchodzi, więc tak jak mówiłam, któryś z bloków z mechanizmu ma takie samo I D jak któryś z bloków z, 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 z tego, nie z, nie z Open Blocks, tylko z, poczekajcie, tutaj zrobię, tutaj y, z Open Peripheral. Także y, ja to wyeliminowałam i właśnie powtarzam, na stronie w w w kropka ania p g kropka p l w sekcji F A Q będzie napisane, jak to zrobić, żeby ten błąd zlikwidować. Ok, czyli jak widzicie, mm, mam tutaj, y, zrobiłam na y, Creative i są zakładki, są mm, itemy z Open Blocks, wszystkie są z y, Open Peripheral, Peripheral, jest mechanizm i jest Computercraft. Mechanizm nie jest potrzebny do tego, żeby ten mod działał, tylko był potrzebny do tego, żeby pokazać Świderkowi osiemdziesiąt dziewięć, że działa razem z tym. Natomiast żeby Open Peripheral był, to jest potrzebny Computercraft. Niestety nie znam się na tych modach w ogóle, więc nic Wam nie pokażę, tylko Wam pokażę właśnie, że to jest zainstalowane i że nic się nie skraszowało. Tu. I tutaj też to wszystko jest, jakieś szablony, jakieś coś, pewnie, pewnie można coś namalować. Pędzel, może farbę jeszcze jest potrzebne, wiadro. Zobaczmy, czy jak się położy. Nie można położyć. To co można z tym zrobić? Tutaj też nie można. No nie wiem, no niestety nie obejrzałam instrukcji obsługi do tego moda, także niczego Wam nie pokażę, ale jak widzicie, jest zainstalowany, zatem ja kończę, a Wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oczywiście wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, oczywiście wchodźcie na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście wchodźcie na mojego nowego bloga, no i oczywiście jeszcze yy, łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem pa pa!
L L L L L L